ŁKS w biało-czerwonych strojach gościł GKS Bełchatów. Przypomnijmy, że w pierwszej kolejce obydwa zespoły przegrały swoje mecze. Bardzo duże zmiany kadrowe w porównaniu z poprzednim meczem zaszły w GKS-ie Bełchatów. W drużynie pojawili się trzej nowi gracze: Juliusz Kruszankin, Sławomir Gula i Waldemar Tęsiorowski. W ŁKS-ie nie zagrali jeszcze ani Terlecki, ani Trzeciak. Pojawił się zaś na ławce rezerwowych Grzegorz Krysiak. Piłkarze obydwu zespołów nie zachwycili, choć w pierwszej części mecz mógł się momentami podobać. Pierwszą groźną akcję stworzyli gospodarze. Po dośrodkowaniu Czachowskiego w idealnej sytuacji znalazł się Dariusz Janczak. Jednak piłka po jego strzale przeleciała nad poprzeczką. W rewanżu dobrym strzałem głową popisał się Robert Górski. Robakiewicz obronił z największym trudem. W 27 minucie w drużynie ŁKS-u nastąpiła zmiana. Janczaka zastąpił Grzegorz Krysiak. Pomocnik gospodarzy witany był przez kibiców owacyjnie. Krysiak po wejściu na boisko od razu popisał się ładnym krosowym podaniem. Dubicki odegrał do Czachowskiego, jednak jego strzał obronił Paciorkowski. W drugiej połowie tempo gry spadło. Zawodnicy sprawiali wrażenie, jakby remis ich satysfakcjonował. Na pierwszą ciekawą akcję w tej części gry czekaliśmy aż do 71 minuty. Po rzucie wolnym Dubicki strzelił głową, ale Paciorkowski nie dał się zaskoczyć. Chwilę później Jacek Berensztajn mógł rozstrzygnąć losy meczu. Dostał piłkę od Roberta Górskiego, wszedł przebojem w pole karne, ale jego strzał obronił Zbigniew Robakiewicz. Gdy wydawało się, że mecz zakończy się wynikiem bezbramkowym, z rzutu rożnego dośrodkował Niżnik. Najwyżej wyskoczył Grzegorz Krysiak i dokładnym strzałem głową zdobył gola. W 83 minucie ŁKS objął prowadzenie 1-0.
Można powiedzieć, że bramkę strzeliłem w dedykacji dla swojej żony i dla kibiców.
W ostatnich sekundach łodzianie mogli zdobyć jeszcze jednego gola. Za podanie Kruszankina do bramkarza sędzia spotkania podyktował rzut wolny pośredni. Po strzale Mirosława Myślińskiego piłka trafiła jednak w słupek. ŁKS wygrał z GKS-em Bełchatów 1-0.
Zespół Bełchatowa po pierwszej porażce z Zabrzem chciał się w jakiś sposób, chciał złapać wreszcie te pierwsze ligowe punkty. No ŁKS wiadomo, po porażce w Olsztynie 1-0 też chciał złapać ligowe punkty. No cieszę się, że nam się to udało wspólnie i myślę, że teraz chyba będzie już coraz lepiej.
ŁKS był zespołem przeważającym praktycznie przez większą część spotkania. Ja liczyłem, że może nam wyjdzie jedna albo dwie kontry. Taka była po przerwie, ale Berensztajn nie potrafił jeszcze przy stanie 0-0 umieścić piłki w siatce.
Straciliśmy po bramkę po stałym fragmencie gry, kiedy już niewiele brakowało do końca meczu.
Na pewno ja bym potwierdził to samo, co trener Bełchatowa. W sumie w całym meczu drużyną przeważającą był ŁKS. No, stworzyliśmy szczególnie w pierwszej połowie kilka sytuacji, których powinny zakończyć się bramką. No niestety te bramki nie padły, no, wpadła w najmniej oczekiwanym momencie. Tak jak trener tu podkreślił, po stałym fragmencie gry, no, bardzo dobra głowa Grześka Krysiaka, który wszedł w ostatniej chwili do ŁKS-u i okazało się, że no, znakomitym pociągnięciem. Na pewno w przekroju należało nam się to zwycięstwo, no, z tym, że GKS podyktował nam ciężkie warunki boiskowe. No, na pewno dużo do pracy nas czeka jeszcze, w szczególności w przodzie, gdzie nie ma jednak tej siły przebicia, no ale trzeba się cieszyć z tego, co jest, czyli ze zwycięstwem.
Panie Władysławie, jak ocenia pan postawę trzech nowych graczy w GKS-ie?
Myślę, że nie zawiedli. Myślałem, że może być nawet gorzej, bo przecież niewiele wspólnych treningów żeśmy razem odbyli. Ja praktycznie grałem sześcioma nowymi ludźmi w składzie od samego początku, bo i kontuzja, i kartka. Nie tłumaczę tego faktu tym, ale myślę, że jak pograją, to te akcje będą się zazębiały. Myślę, że w środkowej strefie, zwłaszcza za dużo luzu żeśmy dali przeciwnikowi i stąd ta taka permanentna czasami przewaga ŁKS-u. Ale jestem dobrej myśli, myślę, że chłopcy chcieli walczyć i grali do końca po prostu i to też należy podkreślić.